Ulica Wolności w Zabrzu. To w tej kamienicy mieszkała dziewięcioletnia Sylwia. Dziewczynka zaginęła w drodze z domu do kościoła. Mimo bardzo intensywnego śledztwa nie udało się ustalić, co stało się z dzieckiem.
Zaginięcie miało miejsce w godzinach wieczornych, około godziny osiemnastej. Dziewczynka według relacji mamy miała wyjść na spotkanie oazowe do pobliskiego kościoła, natomiast na samo spotkanie nie dotarła, jak również już później nie była przez nikogo widziana.
No bo ona miała wrócić z oazy.
Mhm.
No. piętnaście minut po zaczęłyśmy ją z sąsiadką szukać. I byłam na policji od razu. I amba. Na drugi dzień szukanie w drodze, bo trzeba pamiętać, że tu koło komisariatu nie było w ogóle przejścia, nie było świateł, więc ja jej, nie za-, ja jej zabroniłam przechodzić przez ulicę tak. Musiała iść tu w stronę, tam jest teraz salon, salon samochodowy i Sylwia musiała wracać. Jeśli była w kościele, musiała wracać na te pasy i przyjść do domu. Widzi ją pani koło biblioteki. I jest piątek, jest godzina siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta. Ludzi co piątek dwudziestego szóstego jest multum.
Na drugi dzień ja pamiętam, że już były plakaty rozwieszone, już były zdjęcia i, i z informacją. Bardzo szybko to było, bo różni tam ludzie gadali.
A co mówili?
A powiem panu, co mówili. A na przykład tego salonu tutaj nie było. Budowali ten salon, ten, tylko tam wtedy się inaczej nazywał ten salon. Budowali ten salon i w ten dzień była wylewka. I ja, ja sugerowałam, że może dziecko gdzieś tam wpadło albo coś, to wszyscy się śmiali.
Zawsze w takim wypadku zakłada się wersję, która wydaje się akurat najmniej prawdopodobna, oczywiście ucieczki z domu. W tym wypadku wersja była założona, natomiast z tych informacji, które mamy w materiałach postępowania, nie wynika, aby rzeczywiście funkcjonariusze uważali, że z takiej rodziny, w takim systemie, w jakim była wychowywana Sylwia, mogła ona chcieć opuścić swój dom rodzinny.
Innymi wersjami jest oczywiście wersja związana z uprowadzeniem dziecka i dalsze jego losy są nieznane. Natomiast mimo wdrożonych poszukiwań, mimo tego, że sprawdzano właściwie wszelkie tropy i napływające z zagranicy, i napływające z Polski, nie zdołano ustalić, czy dziewczynka faktycznie została porwana. Jeżeli została porwana, to przez kogo i w jakim celu.
Sprawa Sylwii z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku dalej jest w zainteresowaniu zabrzańskiej policji. Zabrzańscy policjanci wykonali ogrom pracy w tej sprawie. W tej chwili, pomimo tak już długiego czasu, ta sprawa dalej jest żywa. Policjanci o niej pamiętają. Zainteresowała się nią teraz prokuratura okręgowa w Gliwicach. Akta zostały przekazane. Na razie nie będziemy podawać szczegółów, jakie będą dalsze czynności w tej sprawie.
Nie chcę nic w tym kierunku zrobić, a zresztą jest to chyba bardziej moje sumienie niż to, co kto sobie o mnie pomyśli.
Ja nie chcę współczucia, ja chcę, żeby ktoś w końcu coś powiedział.
Mimo że od zaginięcia Sylwii minęło dwadzieścia jeden lat, bardzo liczymy na Państwa pomoc. Liczy się dosłownie każda informacja, która może przyczynić się do rozwiązania tej sprawy.